Cześć kochani, Zdrowa Baba z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, na co możesz liczyć ze strony tej osoby, na co możesz liczyć ze strony tego mężczyzny czy tej kobiety, jeżeli oglądają mnie oczywiście panowie. Kochani moi, mamy jak zwykle trzy rozkłady, cyfra 9, cyfra 8 lub cyfra 7. Pomyślcie sobie, co tam do Was najbardziej pasuje. Ja odłożę już na bok siódemkę, odłożę na bok ósemkę i zaczniemy od dziewiątki. Będą trzy karty, karta rada i dodatkowo jeszcze wyciągniemy sobie po trzy wiadomości od tej osoby. Dobrze, tutaj kartę rady odłóżmy na bok i przejdźmy, kochani moi, do czytania dla dziewiątek. Wszystko widać, wszystko, nawet te odsunięte widzę na bok, <laughs> widać. No dobrze, jeżeli wyciągnęłaś numer 9, karty podpowiadają nam tutaj wiadomości z siódemki, z siódemki monet, z czwórki buław i z siódemki kielichów. A więc rozszyfrujmy, kochani, cóż tam nam Tarot chce podpowiedzieć dla dziewiątki. Zaczynając po kolei. Siódemeczka monet mówi o tym, aby uzbroić się w cierpliwość, aby na coś poczekać. Jest informacją o tym, że bardzo dużo dla związku zrobiłaś i ty, i twój partner zrobiliście razem. Teraz chcecie czekać na rezultaty. Chcielibyście, aby już się coś zaczęło dziać, aby już można było zbierać owoce tej relacji, aby zrobić ten następny krok naprzód. Ale karty informują o tym, aby troszeczkę poczekać, aby uzbroić się właśnie w tę cierpliwość. Informują o tym, że pośpiech może zaszkodzić w jakichś dalekosiężnych planach, jeżeli chodzi o rozwój związku. Karty informują o tym, aby poczekać, aby coś podsumować, aby ocenić pewne rzeczy i dopiero ruszyć dalej. A dalej mamy czwórkę buław, a więc informację o tym, że wysiłki, że uczucia, które wnosiliście, relacje, które wnosiliście do związku, wreszcie przynoszą te oczekiwane przez Was efekty. Zbudowaliście bardzo solidny fundament pod swój związek, bardzo solidny fundament pod swój dom, pod to bycie razem, tak? Ponieważ karta tutaj czwóreczki buław mówi też o domu, o wspólnym mieszkaniu, zapowiada dalszy rozwój związku, zapowiada taki ogólny, dobry czas i dobrobyt. Karta czwórki buław jest również taką bardzo ciekawą kartą ze względu na to, że przypomina nam o tej synchroniczności zdarzeń. To jest ta 11:11. To są właśnie te dwa identyczne gołębie, te ptaki dwa identyczne, które bardzo często się właśnie przy tej synchroniczności w życiu pojawiają. Tak często mamy tak, niektórzy z nas mają tak, że spojrzą na zegarek, patrzą na zegarek i widzą właśnie tę przysłowiową 11:11, czy tam 13:13, prawda? No wiadomo, że ta 11:11 jest taką najbardziej fascynującą, synchroniczną liczbą. A więc o tym właśnie mówi ta czwórka buław. Jeżeli uzbroisz się w cierpliwość, jeżeli nie będziesz popędzała losu, jeżeli nie będziesz popędzała partnera, to z jego strony możesz właśnie liczyć na tą wspaniałą przyszłość, na to, że ofiaruje Ci dom i na ten wspaniały rozwój związku. Zamyka to czytanie siódemka kielichów, która podpowiada o tym, że życie stawia na naszej drodze bardzo wiele możliwości i one wszystkie wydają się być w pierwszym momencie bardzo dla nas atrakcyjne, bardzo kuszące, ale żeby wybrać dobrze, żeby wybrać mądrze, to właśnie nie można pewnych rzeczy poganiać, nie można pewnych rzeczy przyspieszać, bo zobacz, tutaj w tych kielichach mamy albo wspaniałe klejnoty, czyli to bogactwo, albo dom, albo żmiję, tak, czy jakiegoś tam innego smoka, czy potwora, albo tylko jakąś łudę, tak, tylko jakiegoś duszka.
Także trzeba dobrze się zastanowić i taką informację masz tutaj w dwóch kartach Tarota. Nie popędzaj losu. Jeżeli ma przyjść odpowiedni moment, to on przyjdzie. Właśnie ten odpowiedni moment na to, aby wasz związek mógł się rozwinąć dalej i mógł się rozwinąć w tym odpowiednim dla was obojga kierunku. Także niekiedy dobrze jest pewne rzeczy przeczekać i w odpowiednim momencie wejść na wspólną drogę życia. Cóż tutaj nam podpowiadają anioły, syreny? Związek bratnich dusz. Właśnie czeka na Ciebie nowy romans, który ma podłoże duchowe. To jest również informacja od Wszechświata właśnie o tej synchroniczności, o której powiedziałam Ci wcześniej, tak? Ta 11:11, te gołębie, te dwa gołębie, to jest właśnie ten związek bratnich dusz. Poczekaj, nie przyspieszaj, bo mężczyzna, z którym masz być, z którym prawdopodobnie ułożysz sobie wspaniały związek, jeszcze nie jest gotowy on, albo ty, albo po prostu ogólnie czas jeszcze nie jest gotowy na to, abyście byli razem, ale to Wszechświat ma dla Ciebie zaplanowane. Właśnie ten wspólny związek. Dobrze, i wyciągnijmy sobie trzy wiadomości od niego. Zaprzeczałem uczuciom długo, ale to nie zadziałało. No, czyli wszystko, co robił, starał się w pewien sposób odwlec. Nie potrafiłem Cię zrozumieć i żałuję tego. No, a więc widzisz, może teraz już właśnie nadszedł czas, że on zaczął rozumieć, tak, że zaczyna rozumieć i ten związek właśnie w tej chwili, czy w najbliższym czasie ma szansę pójść w tym odpowiednim kierunku. Zawsze myślę o Tobie. A więc może być tak dla niektórych z Was, że w tym momencie nie jesteście razem, tak? I pamiętaj o tym, że on zawsze o Tobie myśli i dąży do tego, żeby w jak najbardziej odpowiednim momencie Wszystko się ułożyło najlepiej, jak to możliwe dla Was obojga. Bardzo Wam dziękuję. Bardzo proszę o komentarze. Napiszcie, czy to z Wami współgrało, czy to właśnie Wam odpowiada. I przejdźmy do ósemeczki. Jeżeli wybrałaś rozkład numer 8, o, dobrze, jeżeli wybrałaś rozkład numer 8, no, takie dosyć ciekawe tutaj, ciekawe karty w tym rozkładzie. Mamy dziesiątkę monet, mamy króla kielichów i mamy tutaj siódemkę mieczy. Dwie przepiękne karty rodzinne, dom i prawdziwy mąż i jakieś niesnaski. Ale po kolei, kochani moi. Tak jak powiedziałam, dziesiątka monet to przede wszystkim dom, to dążenie do założenia rodziny, to jeżeli jeszcze nie zamieszkaliście razem, to jest właśnie takie kupno domu, kupno mieszkania, to jest ta chęć zamieszkania razem, bycia razem. To ogólnie karta, która mówi o dobrobycie, o bogactwie, o szczęściu, o tym, że Twoje życie jest magiczne, tak? I na co możesz liczyć ze strony tej osoby? Właśnie na to dążenie, tak? Dążenie do tego, aby założyć rodzinę, aby być razem. Tym bardziej, że zaraz za kartą określającą przede wszystkim dom i życie rodzinne jest król kielichów, a więc ktoś, kto kocha Cię bezwarunkowo, ktoś ciepły, ktoś taki dobry, ktoś, kto marzy właśnie o takim życiu rodzinnym. To jest taki prawdziwy mąż, mężczyzna, który potrafi współczuć, wspierać, który potrafi dać poczucie bezpieczeństwa, który dąży przede wszystkim do harmonii, do harmonii w związku, do harmonii w tym życiu rodzinnym. Może być troszkę nieśmiały, ale jest bezwarunkowo rodzinną, kochającą osobą. Także wspaniałe dwie karty określające to, co jest w tej chwili, albo to, o czym marzy mężczyzna, z którym jesteś, tak? Albo już to masz, albo on to chce zrealizować, do tego dąży, to chce Ci właśnie podarować, na to możesz liczyć z jego strony.
Ale, jest drobne ale, kończy ten rozkład siódemka mieczy, a więc jakieś zdradzone zaufanie, jakiś podstęp, chaos. Pokazuje się tutaj zatajenie czegoś, jakaś drobna manipulacja. Być może jest to informacja o tym, że pewną rzecz zrobiliście zbyt szybko. Jakieś kroki poczyniliście troszeczkę zbyt pochopnie i teraz coś tutaj jest niedograne w Waszym związku, tak? Może się zadarzyć, zadziać tak, że ktoś tutaj właśnie podburza to Wasze zaufanie, jakiś właśnie wprowadza podstęp, czy wprowadza chaos w Wasze życie, tak? Jeżeli wcześniej były w Waszych relacjach inne osoby, to może tutaj nagle się okazać, że to, że jesteście razem, że tworzycie wspaniały związek, albo że chcecie być razem i chcecie dążyć do tego, by stworzyć ten wspaniały związek, to tutaj może ktoś właśnie coś przekłamywać na Wasz temat, tak? Coś tutaj wprowadzać takiego złego, takiego no niezbyt pozytywnego. Także na to uważajcie. Jeżeli pojawią się jakieś plotki, jakieś manipulacje, bardzo dobrze przyjrzyjcie się temu oboje, tak? Bo może to być działanie osób trzecich, które chcą tutaj no, troszeczkę namieszać, zamieszać, tak? Ukraść Wam troszkę z tego szczęścia, tak? Zagarnąć trochę z tego Waszego szczęścia również dla siebie. Także nie wierzcie, kochani, we wszystko, co się dzieje w Waszym związku, czy we wszystko, co ktoś mówi o Waszym związku, o osobie, z którą jesteście. Dobrze się zawsze zastanówcie nad tym, czy to prawda, tak? Czy to prawda, czy tylko ktoś Wam po prostu źle życzy. Co podpowiada ochrona? Ty i Twoi bliscy i Twój dobytek jesteście bezpieczni i chronieni przez niebo. Kochani, musicie przede wszystkim sami chronić tę Waszą miłość, chronić tutaj przed jakimiś złymi podszeptami, przed być może osobami trzecimi i chronić również przed tym, aby samemu nie zboczyć z drogi, tak? Aby ufać sobie, aby po prostu rozmawiać. Bardzo ładne czytanie. No i dobrze byłoby, aby uważać, tak? Uważać na osoby trzecie i uważać na plotki i manipulacje. I przesłanie od partnera, partnerki. Jestem Twoim cichym wielbicielem. A więc może jeszcze nie jesteście razem, tak? A to, co tutaj jest, jest w marzeniach. Tak też może być, tak? Bo to jest informacja, na co możesz liczyć ze strony tej osoby, tak? Ale piękne, jestem Twoim cichym wielbicielem. Zaprzeczałam uczuciom długo, ale to nie zadziałało. Myślę, że to wszystko ja zepsułem. To tylko moja wina. A więc, kochani, tu może być informacja taka, że dla niektórych oczywiście, tak, z Was, że było pięknie, było wspaniale i coś zrobił Wasz partner, tak? Coś zrobił Wasz partner, zawiódł Wasze zaufanie i ma bardzo duże poczucie winy w tej chwili, tak? I to są jego emocje, tak? Ta siódemka mieczy to jego emocje, tak? No może i tak być w niektórych przypadkach, bo nie zapominajmy, że te czytania to są ogólne energie, tak? Więc niekiedy mogą być troszeczkę tutaj przemieszane. Bardzo Wam dziękuję, kochani moi. Bardzo proszę o komentarze. Bardzo proszę o komentarze i przejdźmy do czytania numer 7. Siódemeczka, karta rada i cóż my... O, piękne karty dla siódemki, takie ciekawe. Karta świat, król mieczy i ósemka buław. A więc wow, wszystko u Was ruszy z kopyta. No dobrze, ale po kolei. Karta świat, kochani moi, mówi o tym, że coś się w Waszym życiu zamknęło, coś się zakończyło, jakiś rozdział Waszego życia już Albo się zakończył, albo już prawie, że jest domknięty, tak? Z czegoś zrezygnowaliście na rzecz czegoś nowego. I karta Świat to informacja o tym, że zaczyna się wreszcie realizacja Waszych planów. To, na co właśnie czekaliście, na co chcieliście liczyć ze strony drugiej osoby, Waszego partnera, to zaczyna się spełniać, zaczyna się Wam zazębiać, tak? Karta właśnie Świat mówi o sławie, mówi o uznaniu, nagrodach, o spełnianiu wszystkich marzeń i o powodzeniu tak naprawdę we wszystkich sferach życia. A więc jeżeli podjęliście taką decyzję, podjęłyście taką decyzję, że z czymś skończyłyście, to super, ponieważ wreszcie odnajdujecie swoje miejsce we wszechświecie. Może to być również przeprowadzka, może to być również kontakt z osobą, która jest od Was oddalona, tak? Która, nie wiem, może mieszkać za granicą albo w innym miejscu, tak? W oddalonym od Was miejscu. Niemniej jednak karta Świat to przede wszystkim zamknięcie pewnego rozdziału i rzucenie się w wir tych swoich marzeń, wrzucenie się w wir czegoś nowego. I dalej mamy, kochane moje, króla mieczy, a więc informację, że od swojego partnera możesz liczyć na taką pomyślność w związku, na dobre decyzje finansowe. Jest on osobą taką bardziej dominującą. Może to być wdowiec, rozwodnik, tak? Ktoś, kto już rodzinę miał, ale podchodzi w taki właśnie sposób racjonalny, logiczny do życia i również takich uczuć możesz od niego oczekiwać, czyli wsparcia, czyli właśnie tej silnej ręki, broń Boże, nie w sensie takim, żeby Was uderzył, tak? <laughs> To nie o to chodzi, to chodzi o takiego silnego mężczyznę, pewnego siebie, o mężczyznę. Może być niekiedy odrobinę złośliwy, taki z ciętym językiem, tak? To poczucie jego humoru może być takie właśnie na granicy złośliwości niekiedy. Ogólnie jednak potrafi się wykłócić o swoje racje.
Potrafi do domu po prostu i dla domu, dla ukochanej osoby wywalczyć bardzo wiele. I jeżeli macie już takiego mężczyznę, kochane moje, jeżeli wiecie, o kogo chodzi, to tutaj w ósemce buław jest informacja o przyspieszeniu, o takich inspiracjach do działania, o tym, że wasze życie teraz właśnie, gdy zamknęłyście już te stare sprawy, ruszy do przodu, że ta realizacja planów, marzeń, pomysłów po prostu przyspieszy. Poczujecie to duże przyspieszenie, te zmiany, tak? Te nowe możliwości. I również jest to wspaniała karta mówiąca o romansie, o takim właśnie cudownym, nowym uczuciu, tak? Są to również wiadomości, więc jeżeli czekałaś, jeżeli nie mogłaś się doczekać, kiedy wreszcie pozamykam jakieś sprawy, kiedy ze strony tego mojego mężczyzny dostanę, kiedy jakieś wiadomości, jakieś informacje o tym, że nasze życie wspólne ruszy do przodu, to ono już w najbliższym czasie naprawdę, naprawdę ruszy. Ósemka buław to pośpiech, to przyspieszenie, to właśnie moc pozytywnych informacji. Ogólnie i karta Świat, i ósemka buław to właśnie takie nowe, nowe, nowe marzenia, realizacja planów, tak? I tak naprawdę wszystko Wam się będzie układać i miej odważne marzenia. Odrzuć niskie myśli na swój temat, zobacz siebie odnoszącego sukces, tak? Marzenia, kochane moje, marzenia w karcie Świat zrealizują Wam się marzenia. To macie tutaj w przesłaniu od Tarota i również w ósemce buław. To też realizacja marzeń, ale miejcie te marzenia. Nie zapominajcie, kochane moje, marzyć. I cóż on chce Wam przekazać? No, grzebę, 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 grzebę. O, jest. Myślę o Tobie, a więc jesteś ze mną wszędzie. No, tak jak powiedziałam, być może nie jest w tym momencie jeszcze blisko z Wami.
Gdy o Tobie myślę, to się uśmiecham. Piękne przesłanie. I no niech mi się tam coś ładnego. Gdy dzwoni telefon, marzę, że to Ty. A więc on też czeka na wiadomości, tak? On też czeka na jakiś telefon, na wiadomość, na SMS-a. Także, kochane moje, no piękne czytanie, naprawdę. No muszę Wam powiedzieć, że wszystkie trzy czytania, ruszyłam tutaj, wszystkie trzy czytania były bardzo pozytywne, także może te energie walentynkowe, przedwalentynkowe tutaj krążą wśród kart Tarota. Bardzo Wam dziękuję, bardzo proszę o komentarze, bardzo proszę o subskrypcję i do piątku, kochane moje. Pozdrawia Was Zdrowa Baba i Tarot. Pa!